Co jest przeszkodą w przyjęciu Bożej miłości? Podobno, jak wynika z badań, ponad 80% ludzi na świecie boryka się z niskim poczuciem własnej wartości i to niezależnie od tego, czy są sławni, bogaci, czy też nie. Dotyczy to też również wielu chrześcijan, którzy nigdy nie odkryli wolności, jaką mają w Chrystusie. Prawda jest taka, że jeśli źle myślimy o sobie i tkwimy w tym stanie, to takie rozumowanie staje się przeszkodą w przyjęciu Bożej miłości. Co pojawia się w Twojej głowie, kiedy słyszysz, że Bóg Cię kocha? Mówisz, jak to mnie? Dlaczego miałby mnie kochać? Za co? I to jest źle postawione pytanie. Bóg nie kocha Cię za coś. Nie możesz zrobić nic, żeby kochał Cię bardziej, ani też nic, by kochał Cię mniej. Nie da się zasłużyć na Jego miłość. Bóg kocha Cię, bo sam jest miłością. Taki jest po prostu Jego charakter. Stworzył Cię dla siebie, na swój obraz i dobrze wie, jakim człowiekiem jesteś. A mimo to Jego miłość wcale się nie zmniejsza do Ciebie. Wiem, trudno w to uwierzyć i przyjąć tę prawdę, bo rozumujemy zgodnie z ludzką logiką. By coś otrzymać, musimy sobie na to zasłużyć, zapracować. Zwłaszcza jeżeli całe życie tak właśnie musiałeś funkcjonować. Musiałeś zasługiwać sobie na miłość mamy, ojca, może męża, żony. Odrzuć te kłamstwa szatana, który stale mówi ci, jakim jesteś beznadziejnym przypadkiem, jakim niegodnym Bożej miłości. Zgódź się z tym, co Bóg mówi o tobie i w jaki sposób cię widzi. A On widzi cię kimś godnym Jego miłości, cennym i wartościowym. Czytamy: usprawiedliwieni tedy z wiary, pokój mamy z Bogiem przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. Kiedy odpoczniesz w tej prawdzie, doświadczysz pokoju z Bogiem takiego, jakiego nigdy wcześniej nie miałeś. Przyjdź do Boga i z pokorą powiedz: Ojcze, dziękuję Ci, że dzięki Jezusowi przywróciłeś mi wartość. Boża miłość do mnie przekracza moje zrozumienie, ale chcę w tej prawdzie odpocząć, bo Ty zapewniasz, że nic nie zmieni Twojego zdania na mój temat. Wiem, że nie zasługuję na to, ale chcę przyjąć tą Twoją miłość, potrzebuję jej do życia. Ogarnij mnie nią, rozmiękcz moje serce, aby odpowiedziało miłością do Ciebie. Tak, Panie, kocham Cię, ale chcę mocniej, bardziej. Duchu Święty, pilnuj moich myśli i przypominaj mi często o tej prawdzie. W imieniu Jezusa. Amen.
Życzę Ci wspaniałego, pięknego dnia. Dobrze, że jesteś. Mam na imię Bogusia Król, jestem autorką Cudów Każdego Dnia. Zapraszam Cię serdecznie do obejrzenia na Facebooku, na YouTubie tych nagrań, które od czasu do czasu będą się tam pojawiały. A jeżeli chciałabyś otrzymywać je codziennie na swojego maila, to zapisz się na stronie cudakazdegodnia.pl, wejdź tam, zostaw swój adres mailowy, a będziesz otrzymywać codziennie rano takie króciutkie słowo z zachęty na każdy nowy dzień. Te rozmyślania dostępne są również w darmowej aplikacji Codzienne Inspiracje. Zapraszam Cię, zachęcam, pobierz sobie na swój telefon, a będziesz codziennie mógł skorzystać z takiej właśnie nowej, świeżej inspiracji na nowy dzień. Dziękuję Ci serdecznie i do zobaczenia.